Te słuchawki to jeden z najdziwniejszych kawałków technologii dedykowanej graczom, jaki ostatnio miałem okazję testować i już Wam odpowiadam, dlaczego tak jest. W tym momencie delikatnie doprecyzowując. Ich nazwa to G fits, są od Logitecha i generalnie cała otoczka związana z tymi słuchawkami polega na tym, że mówimy o słuchawkach z jednej strony bezprzewodowych, lifestyle'owych, które możemy zabrać ze sobą wszędzie, a poza tym mają być to słuchawki, które świetnie sprawdzą się w środowisku dedykowanym graczom. I tak, mówiąc o środowisku graczy, mam na myśli, że te słuchawki działają zarówno z niskim opóźnieniem po Bluetooth dla smartfona, a standard oferowany przez G fits to pięć dwa, lub też mogą działać przy pomocy tego znacznie bardziej gamingowego rozwiązania, czyli dwa koma cztery w formie Logitechowego Lightspeeda. Poza odbiornikiem w zestawie znajdziecie jeszcze przejściówkę z U S B do U S B dwa C, przewód do ładowania, garść papierków oraz samo etui, które wykonane jest ogólnie całkiem nieźle, pomijając te delikatne luzy, które pojawiają się na klapce przy zamknięciu. Etui w wersji białej nie zbiera odcisku palców, w czarnej może. Nie ma tutaj ładowania bezprzewodowego, wyłącznie przewodowe. No i takie etui zapewnia nam podwojenie samego działania na baterii w słuchawkach. Ale o baterii pogadamy sobie ogólnie trochę później. Na pierwszy plan wyłania się bowiem sama budowa słuchawek, która jest intrygująca i muszą być na swój sposób unikalne. To sugeruje chociażby widoczna główka, którą wtykamy do ucha. No bo pewnie zauważyliście, że w zestawie z tymi słuchawkami nie dostajemy żadnych wymiennych nakładek, prawda? Zauważyliście czy nie? A otóż Fitsy są słuchawkami, które wraz z pierwszym włożeniem dopasowują się do ucha właściciela, przynajmniej taka jest teoria związana z technologią Lightform, która w te sześćdziesiąt sekund ma niejako stopić słuchawki i dopasować je do naszych kanałów. Dzięki temu wkłady powinny być zawsze idealnie wkomponowane w małżowinę właściciela. A to przecież główny warunek, żeby takie słuchawki pozostawały w naszych uszach cały czas nienaruszone, nie wypadały, były wygodne, no i zapewniały odpowiednią izolację. No więc czy to się udało? I odpowiedź jest tutaj pozytywna. Jestem nawet zaskoczony, jak dobrze to działa. Słuchawki po pierwszym sparowaniu z aplikacją na smartfonie, która jest jednocześnie głównym ośrodkiem sterowania, rozpoczynają cały proces konfiguracji, parowania, wszystko zgodnie z instrukcją, no i nadchodzi ten kulminacyjny moment. I wiem, że to może zabrzmieć dosyć dziwnie, ale wówczas ciepło wypełnia nasze uszka. W sensie słuchawki niejako się topią, rozgrzewane bardzo intensywnym podświetleniem. Jest to proces przyjemny, gra muzyczka, my po prostu musimy poczekać, aż te słuchawki wypełnią w odpowiedni sposób nasz kanał, a później no, otrzymujemy słuchawki, które nie wypadają, otrzymujemy słuchawki, które całkiem nieźle izolują fizycznie, otrzymujemy słuchawki wygodne, ale niejako jednorazowe. Oczywiście to duże uogólnienie, bo niby można dokonać ponownego formowania i sam zrobiłem je na potrzeby filmu trzy razy, nie odczuwając jakichś negatywnych skutków, ale producent uświadamia nas, że podczas wykonywania procesu ponownego formowania należałoby zmienić te nakładki, założyć nowe, świeżutkie, tyle że takich nakładek, jak zauważyliście wcześniej, w zestawie nie ma, a szkoda, bo wydaje mi się, że... A w sumie potrzymam Was jeszcze w niepewności. W każdym razie są to słuchawki bardzo wygodne po formowaniu, lekkie, których, co mówię z ręką na sercu, nie zdejmowałem calutki okres, gdy pracowałem na jednym ładowaniu. Cała ta termoplastyczna struktura nasadki nie ugina się, nie wysuwa, nawet mimo że poza ucho wystaje całkiem solidny fragment tej futurystycznej konstrukcji. No a ile na jednym ładowaniu G fits wytrzymają? Odpowiedź brzmi To zależy. Przede wszystkim pamiętajmy, że mamy tutaj zarówno dwa koma cztery, jak i Bluetooth, więc te czasy będą się różnić. Na Lightspeedzie producent deklaruje do siedmiu godzin grania, no i do czterech i pół godziny rozmowy, na Bluetoothie do dziesięciu godzin grania i do sześciu i pół godziny rozmowy. O co chodzi z tą rozmową? No nie chodzi o rozmowę telefoniczną, tylko o rozmowę na Discordzie na przykład, więc te czasy w rozgrywkach sieciowych będą zauważalnie niższe. Generalnie podczas testów zauważyłem, że ogólnie te wszystkie wartości, które zostały podane, są do spełnienia z tolerancją do około trzydziestu minut, a etui zapewni nam podwojenie działania tych słuchawek, no może jeszcze z jakimś takim delikatnym zapasem w postaci godziny, natomiast nic więcej. I patrząc szczególnie z perspektywy tych rozmów, nie jestem przekonany, czy te słuchawki rozpatrywałbym dla gracza hardkorowego, bardziej casuala, który ma zapędy, żeby pograć sobie raz na jakiś czas sieciowo ze znajomymi. Numer dwa, słuchawki pełnowymiarowe podczas ładowania zawsze można użytkować, a tutaj no niestety to się nie uda, bo muszą one wylądować w etui. Sam proces ładowania przebiega następująco, że dziesięć minut pozwala na kolejne czterdzieści pięć minut do godziny grania. Zapytacie też, czy te słuchawki działają jednocześnie ze smartfonem i komputerem. I tak, i nie. Nie ma opcji, aby naraz odsłuchiwać dźwięku ze smartfona i peceta, przynajmniej póki co. Jest za to możliwość, aby słuchawki z automatu przełączyły się na telefon w momencie, gdy ktoś do nas dzwoni. Wystarczy zaznaczyć konkretne pole w aplikacji i działa to bardzo sprawnie. Po zakończeniu połączenia słuchawki wrócą z marszu do Lightspeeda. Pewnie oczekiwalibyście po takich słuchawkach również A N C, no bo jest ono coraz popularniejsze w słuchawkach gamingowych, szczególnie tych droższych. No a tutaj mamy pchełki, które idealnie do tego A N C się nadają, ale moi drodzy, tutaj A N C niestety nie znajdziemy. Jest to kwestia na pewno smucąca, bo mówimy o słuchawkach idealnie łączących zarówno światek lifestyle'u, jak i gamingu, a poza tym, uwaga, uwaga, i tutaj werble.
Rum-pa-pum-pum.
No te słuchawki kosztują dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Za tyle oczekiwałbym tych dodatkowych formowalnych nakładek w zestawie. Za tyle oczekiwałbym też A N C jako opcji. Niekoniecznie do domu, ale na miasto. Ogromna szkoda, bo mimo całej otoczki związanej z formowaniem wkładów, to równie dobrze moglibyśmy pozostać na etapie standardowych wymiennych tipsów, a jednocześnie otrzymać dobrze działające A N C.
Idąc dalej, mikrofon. Brzmi on właśnie w ten sposób, aktualnie możecie mnie z niego posłuchać i niby po pchełkach nie spodziewałbym się jakiegoś wybitnie mocnego mikrofonu, ale też mógłby być trochę lepszy.
No i ta ostatnia kwestia, która mnie nurtuje, mianowicie rzućcie okiem na budowę. Kiedy się przyjrzycie, to okaże się, że jest to projekt przypudrowany na przykład o system Lightspeed przez Logitecha, ale pierwowzorem wręcz oczywistym są Ultimate Ears Fits. Czy jest to jakieś gigantyczne zaskoczenie? No muszę przyznać, że niekoniecznie, ponieważ mój serdeczny przyjaciel audiofil przypomniał mi, że przecież Ultimate Ears aktualnie należy do Logitecha. I rzeczywiście wariant spod znaku niebieskiego G jest przede wszystkim wyposażony w to dwa koma cztery, które niweluje opóźnienia. Dodatkowo na Bluetooth kosztem lekkiego zjazdu jakości audio można wybrać tryb niskich opóźnień. To raczej temat pod konsole lub smartfony, ale można z niego korzystać. Typowo kompetytywna rozgrywka mimo wszystko najlepiej sprawdza się na dwa koma cztery i to był mój podstawowy kompan. Czy występuje szumek? Występuje, szczególnie w momencie, gdy słuchawki wchodzą w tryb nieaktywności po dłuższym braku dostawy dźwięku. Podczas użytkowania odsłuchu już go zwyczajnie nie wyłapałem na tyle, aby uznać za wpływający na brzmienie całościowo. I mówiąc o brzmieniu, jest dobrze. Bardzo chętnie w ogóle w tym miejscu zaserwowałbym Wam jakiś wykres, ale przez te końcówki, które już się uformowały, naprawdę mega ciężko umieścić się te słuchawki w dogodny sposób w urządzeniu mierniczym. Natomiast nie są to słuchawki przesadnie basowe, szczególnie w tych najniższych partiach, albo inaczej, ten bas jest przyjemny, ale nie jest mulący. Przetworniki dziesięć milimetrowe o paśmie przenoszenia od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców oraz impedancji szesnastu ohmów najlepiej moim zdaniem radzą sobie ze średnicą, która jest równa, czysta, bardzo celna, wokale mega dobrze wybierane, no i góra. Tutaj jest momentami zbyt ostro na domyślnych nastawach i może to się dać we znaki przy świszczących kulach na przykład, ale jednocześnie tej precyzji czy punktowości nie odmówię. Po prostu startowo jest zbyt mocno wykręcona, ale tak, te pchełki grają naprawdę bardzo dobrze. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że uzyskam tutaj na tyle przyjemne, ciekawe doświadczenie audio, mówiąc o sprzęcie dedykowanym graczom, a to, co ewentualnie nam się nie podoba, można skorygować w aplikacji na smartfonie, gdzie mamy przykładowo equalizer graficzny, bo generalnie tutaj cała magia dzieje się na smartfonie, a nie na pececie. Tutaj też odpalicie na przykład tryb niskich opóźnień na Bluetooth, czy zdefiniujecie wykorzystanie różnych gestów, bo one są obecne zarówno dla lewej, jak i prawej słuchawki. I chyląc się powoli ku końcowi, te słuchawki są dziwne, zaskakujące jako innowacja, absurdalnie wygodne, jeżeli dobrze je przetopicie, no i siedzą w uchu też fantastycznie. Nie wypadają. Poza tym przewaga tych słuchawek nad pełnowymiarowymi do gier jest taka, że serwując ten sam albo i lepszy poziom izolacji pasywnej, bo A N C nie ma, dają przewiew, brak potliwości, brak jakiegokolwiek obciążenia na górze głowy. Dźwiękowo też jest tutaj naprawdę bardzo przyzwoicie, a wciąż mówimy o słuchawkach dedykowanych graczom, więc to już jakiś atut. Mikrofon tylko akceptowalny, żywotność na baterii dobra dla takiego casualowego gamingu solo, trochę słabiej, jeżeli mówimy o kompetytywnej rozgrywce, rozgrywce z innymi ludźmi, gdzie musimy cały czas korzystać z mikrofonu. No i gdyby tutaj jeszcze pojawiło się A N C obok tego dwa przecinek cztery, nie jako obowiązek, a jako opcja, którą raz na jakiś czas można wykorzystać. Niestety tą główną wadą pośród szeregu różnego rodzaju zalet w G-Fitsach jest po prostu cena. Cena, która jest wysoka i cena, która sprawia, że można w jej obrębie kupić na przykład G siedem trzy trzy jako pełnowymiarowe słuchawki do gier, a jednocześnie jakieś mniejsze pchełki na Bluetooth, z których będziecie korzystać podczas przejazdu komunikacją do pracy i tak dalej, i tak dalej. No nie mam zamiaru po prostu demonizować tych słuchawek, bo jako produkt są one ciekawym rozwiązaniem, po prostu rozwiązaniem, które w tym momencie jest za drogie, ale gdyby były w jakiejś naprawdę dużej promce, na przykład trzydzieści, czterdzieści albo nawet pięćdziesiąt procent, a myślę, że takich promocji G Fitsy się doczekają, no to wtedy na pewno można się nad nimi zastanawiać. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takich pchełkach gamingowych. Czy jest to rozwiązanie przyszłości, a może jednak powinniśmy pozostać przy standardowych, pełnowymiarowych słuchawkach dedykowanych graczom. Piszcie pod spodem, nie zapomnijcie również polubić tego filmu, jeżeli Wam się spodobał, a my widzimy się już niedługo. A, no i kanał subskrybujcie, żeby być z nami na bieżąco. Trzymajcie się, cześć!